Jako, jako były poseł nie zakładałem, że będę zabierał głos. Pytał mnie niedawno tu przed chwilą dziennikarz, dlaczego tu jestem. Drodzy Państwo, dla mnie, znam osobiście przez wiele lat Mariusza Kamińskiego. Nie wiem, kto z tu obecnych, a nawet wysoko postawionych ludzi mógłby krótko, rzeczowo, jasno, przejrzyście powiedzieć, za co, za co konkretnie został Mariusz Kamiński skazany. On sam w prestiżowym programie radiowym powiedział wyraźnie, oskarżeń było mnóstwo, ale w sądzie na samym końcu zostały zachowane dwa zarzuty. Ale jakich czynów dokonał odrażających? Jakie straszne działania podejmował? Nie. Proszę Państwa, przekroczenie uprawnień. Każdy z tu obecnych, gdyby nie było zbrodni, zabójstwa, ciężkich malwersacji, w przypadku złamania prawa w normalnym sądzie, w najgorszym przypadku dostałby karę w zawieszeniu, kiedy postawa skazanego rokuje. Oni zostali skazani na karę bezwzględnego więzienia. I w tych szczegółach, o których niektórzy mówią, jest bardzo ważny. Prezydent miał nie tylko prawo i prerogatywę, on miał moralny obowiązek ułaskawić go natychmiast, bo to był skandaliczny wyrok, który uwłaczał, który urągał myśleniu, uwłaczał elementarnemu poczuciu sprawiedliwości. I to jest, proszę Państwa, straszne. Nie mówimy, że tysiące sędziów w Polsce to łajdacy. Nie. Wielu bardzo uczciwie, sprawiedliwie pracuje, ale niestety, niestety pewna grupa zaangażowała się w polityce i wydaje werdykty nie według chłodnej oceny materiału dowodowego, tylko według swoich emocji, uczuć, niestety często nienawiści. I dlatego tu jesteśmy. Tu właśnie tych dwóch ludzi i ich współpracownicy. Proszę Państwa, w sprawie legalnej. I warto się tym zastanowić, bo w szczegółach można wiele zobaczyć. A co do tego, co powiedział znakomity nasz najwspanialszy gość, pan Gwiazda, powiedział, proszę Państwa, przysłowia polskie są takie: miłe złego początki, od rzemyczka do koniczka. Tak się to zaczyna. A jeżeli mówimy o pojednaniu, kto jak kto, ale właśnie Andrzej Gwiazda umie powiedzieć, z kim rozmawiał, z kim zasiadł do stołu w momentach krytycznych, kiedy interes państwa tego potrzebował. A ten, który dzisiaj rządzi i udaje, że nie rządzi, powiedział przed chwilą Kazimierz Smoliński, taki był od początku świata. Jeżeli jest silny przywódca, który ma władzę, nic, nic się nie może ważnego wydarzyć bez jego wiedzy, bez jego polecenia, bez jego inspiracji. I to jest nieprawda. Bardzo sprytnie, przebiegle, bardzo sprytnie Donald Tusk udaje, ja mam zaufanie, proszę mnie nie pytać, to minister. Ja mam zaufanie, to drugi minister. To jest po prostu fałsz. Judasz.
Proszę Państwa, ja musimy, więc nie chciałbym, nie chciałbym ponad miarę wykorzystywać tej uprzejmości, która mi była dana, ale proszę Państwa, tak, y, słyszę z ust bardzo ważnego innego też ministra, z kim do stołu? Z nimi? A więc nie. Donald Tusk mówi o pojednaniu, a następnie oskarża. Każdego prezydenta szanowałem, ktokolwiek nim był. To nie był mój prezydent, ale nasz prezydent. I ten, który przyjdzie po Dudzie, będzie naszym prezydentem. My musimy jako Polacy dbać o państwo, bo państwo jest ponad wszystkim i nasz interes narodowy. Niektórzy nie lubią tego słowa naród. Społeczeństwo, obywatele, naród nie. I państwo nie tylko Konfederacja Europejska. Zgadzam się z tą oceną, ale musimy zachować kamienny spokój, żelazną konsekwencję i pamiętać o tym, że wygrywa się nie kamieniami na ulicy, bo o to walczył Andrzej Gwiazda i Solidarność, tylko kartką wyborczą. Musimy ten trudny, bardzo trudny egzamin zdać. A kończąc tą myśl o prezydencie, proszę Państwa, to nie byli przechwytywani, ukrywani w podziemiu przestępcy, a nawet ktoś ich nazwał kryminalistą. Osoba, która złamała prawo skazana, to jeden język. No, osoba, która ma problemy z prawem, przestępca, ale kryminalista, to słowo jest najgorszym w polskim języku. Dotyczy najczęściej zbrodniarzy. Zresztą zbrodniarzem został nazwany Kazimierz Słoiński i ja, seryjni zabójcy, jak to on powiedział, bośmy podpisali pytanie do sądu, do Trybunału Konstytucyjnego. Wcielone słowo, kolejne słowa. Ja nie chcę tutaj wypominać drugiej stronie, ale proszę Państwa, co innego słowa, co innego czynu. I profesor Piotrowski, który nie głaskał, oj nie, można sprawdzić, wiele jego opinii bardzo nas nie, nam się nie podobało. Można powiedzieć nawet, że był krytyczny przez osiem lat, ale teraz, w momencie krytycznym stanął i powiedział prawdę, jaka jest. Powiedział jeszcze coś bardziej gorszego, żeby tak powiedzieć, że to, co teraz robi Platforma, jest prawdą, jest, prawi, jest praworządnością, jest zgodne z prawem, to powiedzcie wtedy, co osiem lat myśmy robili. Nie ma idealnych i świętych ludzi na świecie. Ale teraz jesteśmy świadkami łamania prawa. I to bardzo nieatrakcyjne słowo kompromis, bo na czym polega problem? Mogą robić ustawę i zmieniać prawo, ale prezydent, ale niech dadzą szansę prezydentowi. Niech pokażą przepis, ustawę, to było złe, a my robimy coś lepszego. No i co, panie prezydencie? Niech to zrobią. Nie chcą tego. Idą na rympał i zemstą się kierują. A w piśmie napisano: pomstę zostawcie mnie, mówi Pan. Pamiętajmy, praworządność i prawo to chłodne wypełnianie prawa. Więc kończąc, prezydent miał gości oficjalnych, legalnych. Złamano nie tylko prawo, naruszając majestat prezydenta R P, to opinia profesora Piotrowskiego, ale złamano, proszę Państwa, i to jest ostatnie słowo, to co mamy z domu rodzinnego, elementarną kulturę.
Dobry ton, smak, to jest to, co matki dają dzieciom, bo chamem zawsze można łatwo być, ale mieć trochę tego wyczucia, tak bezczelnie, tak bezwzględnie wkroczyć i światowe agencje, o czym piszą bardzo wymiarkowani publicyści, są zdumieni. Jak to? Jak to do prezydenta weszli i wzięli? Jak, jak to? Oni, jeszcze tam są kraje, są różne systemy prezydenckie, mocniejsze i słabsze, ale to jest nie do przyjęcia. Proszę Państwa, jest, jestem za bardzo rozemocjonowany, już kończę. Przepraszam, że mówię za długo, że mówię za długo. Przepraszam, przepraszam, bardzo, bardzo dziękuję, proszę Państwa, ale pamiętajmy o tym, to ja tak patrzyłem na Pana gwiazdę, pamiętajmy, że najcenniejsze, najcenniejsze jest państwo. Największym prezentem dla Berlina i Moskwy to wojna polsko-polska. Pamiętajmy o tym. Tak. I to jest trudne, bardzo trudne. I to, co powiedzieliście o również Robercie Hernandzie. Na jedną z najrzadszych cnót, są różne cnoty, jest odwaga. Ale ona jest tylko wtedy, kiedy jest ryzyko. Bo jak nie ma ryzyka, to nie ma odwagi, to tylko szpan. A więc są ludzie na szczęście i tych ludzi dzisiaj bardzo, bardzo Polska potrzebuje, którzy mają odwagę. Dziękuję wszystkim dziennikarzom, którzy nie są z nami, ale nie są też przeciwko nam, którzy mają odwagę. Bo to dzisiaj wymaga odwagi. Powiedzieć, co się naprawdę myśli. Tego życzmy im i życzmy sobie. Do przodu.